Witam Państwa jako gospodarz tego obiektu, jako przedstawiciel Komisji Polityki Społecznej i Rodziny na dzisiejszej konferencji. Komisja Polityki Społecznej i Rodziny zawsze interesowała się i interesuje się problemami społecznymi. I o takim problemie dzisiaj będziemy rozmawiać. Taki problem Państwo zasygnalizowali. Będziemy dzisiaj rozmawiać o zjawisku, które sprzyja uprzedmiotowieniu, szczególnie kobiet i dziewcząt. Oznacza sprowadzenie wartości osoby do jej atrakcyjności fizycznej. No niestety, media uważają, że jest to normalne, że jest to zjawisko, którym właściwie chyba nie powinniśmy się zajmować. Ale czy na pewno? Czy zgadzamy się z tym, żeby nasze dzieci, nasze córki były uprzedmiotowiane? Na te pytania odpowie dzisiejsza konferencja. Będę przysłuchiwać się jej szczególnie uważnie, dlatego że może trzeba wcześniej zareagować, nim problem się rozwinie. Może trzeba wcześniej być wrażliwym. Może trzeba wcześniej działać. Pozwólmy dzieciom być dziećmi. Życzę Państwu owocnych obrad, życzę wypracowania jak najlepszych wniosków, które być może później będą przedmiotem prac komisji. Dziękuję bardzo.